Hej, witam wszystkich dzisiaj serdecznie. Dzisiaj kolejny unboxing naszych kultowych, rajdowych samochodów, czyli nasze modele. Dzisiaj przyszło, dzisiaj nie, no przepraszam bardzo, przed świętami przyszły, ale no nie miałem kiedy nawet rozpakować tak na serio, nie? Więc dobra, robimy ten unboxing. Zobaczymy, jakie tu nam modele przyszły. Bo teraz przyjdą nam kolejne znowu modele. I <laughs> nie wiem, czy na następny tydzień nie będzie kolejny unboxing, nie? Ja sobie tylko wyciągnę wszystko. Mamy też kartki, wiecie. <gasps> To aż cztery modele przyszły. Uuu. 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 Pany. Uuu. O Jezu. <laughs> Dobra, to na bok. Dobra, lecimy od numeru numeru pięćdziesiąt osiem. Co dostaliśmy? Opel Ascona S R z rajdu Akropolu z siedemdziesiątego piątego Opel Ascona. Uhu, co tu dzisiaj jest? Sami zobaczycie. Uhu. Opel Ascona siedemdziesiąty piąty. Proszę bardzo. Taki ten. Uhu. Tego to się nie spodziewałem. No ale zobaczycie sami. No. Klasyfikacja. Rajd Akropolu siedemdziesiąty piąty. No i co? Numerek pięćdziesiąty ósmy. Tak widzimy, Opel Ascona. Yy, numerek sześćdziesiąty drugi. No widzicie, to tak niesymbolicznie. Ford Fiesta, Ford Escort R S tysiąc osiemset, Rajd tysiąc Jezior z osiemdziesiątego pierwszego roku. Czyli mamy Forda Escorta. O, tak wygląda. osiemdziesiąty pierwszy.
Ari Vatanen. Kurde. osiemdziesiąty pierwszy. To jest numerek sześćdziesiąty drugi. No to sobie tak damy, żebym widział numerki. I ostatnia gazetka, yy, numer sześćdziesiąty trzeci. Skoda sto trzydzieści R S z rajdu Monte Carlo z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego. Oh yeah, Skoda sto trzydzieści R S. O, o. Klasycznie. Dzisiaj klasycznie. I to bardzo. Skodzinka. Możecie sobie przeczytać. Wacław Blachna i Skodzinka rajdu Monte Carlo. No i co? Lecimy. Opel. Gdzie jest Opel? Tu jest Opel. Pierwszy model. Opel. Proszę bardzo. Opel Ascona. Opel Ascona. Proszę bardzo. Fokusik. To jest Opel Ascona. To był numer pięćdziesiąty ósmy, sześćdziesiąty drugi Ford Escort. Gdzie jest Ford Escort? No i mamy Forda Escorta. Ford. Ford Escort. Proszę bardzo. No i numerek sześćdziesiąty trzeci, czyli Skoda sto trzydzieści R S. Oto ona. Skodzina. Skoda. Ale zajebiście. Ale zajebiście.
Proszę bardzo. I oraz jeszcze dostałem prezent. Ale to jest najpiękniejszy prezent. Fiat sto dwadzieścia sześć B. Maluszek. Rajdowy maluszek. Zobaczcie, kurde, przecież to jest rajdu. Kurde, nie mogę przeczytać. Jaki to jest rajd? Akropolu jeszcze. Nie. Nie no. No. I oto nasza prezentacja. <clears throat> Ja jeszcze przesunę. O. Żebyście widzieli całość. No to numer pięćdziesiąty ósmy. Opel. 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 Numer sześćdziesiąty drugi. To było y, Ford Escort stary. I oraz Skoda sto trzydzieści R S. Nie, przepiękne są te modele, nie? Kurde, auto Skoda. Powiem wam. I oraz prezent maluszek. Ale przepiękne. No. Z początku myślałem, że dostałem trzy modele, bo ogólnie było pisane trzy. A się okazało, że są cztery. No. Wiadomo, jeszcze dostanę niektóre, bo to muszę dostać. Teraz prawdopodobnie przyjdzie, bo nie wiem, czy na następny tydzień nie przyjdzie, wiecie? Ja to spróbuję szybko dzisiaj zrenderować, wam szybko wrzucić i tyle, nie? No. Dzisiaj historycznie, klasycznie, można powiedzieć. Mam nadzieję, że wam się podobało. I co? Czekajcie na kolejne numery. A ja się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa.